Hej, z tej strony Axel, kanał Retro Archiwizacja. Proszę Państwa, jesteśmy teraz na dworcu w Poznaniu, ponieważ zaraz udajemy się na Pyrkon. Natomiast tu jest jedna dosyć ciekawa rzecz, jeśli mógłbyś, Mateusz, ze mną pójść pokazać. Natomiast jest tutaj taka kawiarenka internetowa, jakbyś mógł pokazać. Jakbyś mógł pokazać internet, cafe, salon gier. I są dwa automaty. Wprawdzie jest jeden nieczynny, drugi czynny, ale zobaczmy, co to jest. Chodź. No i mamy tutaj, proszę Państwa, proszę zobaczyć, oryginalny, nie wiem czy oryginalny, nie, nie oryginalny, to jest Killer Instinct automat, na którym jest Tekken 3, więc zaraz sobie to zagramy, zobaczymy. I tu jest jeszcze jeden, jakbyś mógł pokazać. Niestety nieczynny, nie wiem, jakieś tutaj Sega, nie wiem, ale spróbujmy sobie zagrać Tekkena. Najpierw jedną rundkę ja, później ty. Dobra, no to jakbyś mógł pokazać, choć rzucimy tutaj dwójkę. Dobra, i teraz dawaj tutaj, klikamy start. Może tak? A, ty musimy grać, ten nie działa. Dobra, pierwszy joy nie działa. To stań z tyłu, co może? Tak, tu możesz pokazywać te joystick. Dobra, to kogo bierzemy? Weźmiemy mojego ulubionego. Hwoaranga. Kurde, trochę różni się ta wersja od wersji na PlayStation, wam powiem. Dobra, spróbujmy. Muzyka jest inna przede wszystkim niż w wersji na PlayStation. Zupełnie inna muzyka jest niż w wersji na PlayStation. W ogóle jakiś taki obraz jest dziwnie rozciągnięty. Bo nie wiem, jakiś dziwny format jest ustawiony jakiś obrazu, nie wiem dlaczego. Te czarne pasy są na dole. W ogóle zobacz, Mateusz, patrz. Jakie czyste to jest, <laughs> kurwa. Jakie to czyste. Dobra, pogramy sobie aż do skuszenia. A zaraz ty może, co?
Okej.
Dobra. Muzyka zdecydowanie jest inna niż wersja na PlayStation. Nie wiem, robię to na czuja, bo jeszcze nie obczaiłem przycisków, ponieważ to jest wersja, no... Kurwa, przegrałem. No niepotrzebnie, bo kombinuję za bardzo przyciskami. No spróbujmy jeszcze jedną rundę. Dobra, spróbujmy tak. No, szlag by to. Bo zaraz przegram. No i właśnie, dobra. No to niestety, no długo nie pograłem, bo zbyt bardzo kombinowałem. Dobra, twoja kolej, co?
Taki gameplay z tego automatu. No niełatwo jest na tych tutaj grać. Także jakby ktoś chciał w Poznaniu, ktoś mieszka w Poznaniu, albo kiedyś ktoś byłby w Poznaniu, no to zapraszamy i polecamy tutaj pograć. Wprawdzie automat od Killer Instinctu. Nie kojarzę tak.
Ale fajnie się gra.
Zajebiście się gra, tylko no kurde ciężko trochę na tym. Dlatego na przykład do PlayStation nie chciałbym kupić sobie tego ASCII pada, czy jakoś tak to nazywa się, arcade sticka, bo to niewygodne by było dla mnie, wolę na padzie.
Właśnie tutaj ciężko się na tym gra tak naprawdę, jak dla mnie.
Ja w ogóle też nie rozumiem, dlaczego są 6 przycisków, skoro na PlayStation są 4 tak jakby, więc ja nie wiedziałem, czy te też chodzą.
No tak. To moim zdaniem troszkę za luźno chodzi, zobacz.
Także... No to już wyrobione jest po tylu latach, nie?
Robię tak.
Także...
A ten w ogóle, zobacz jak.
A ten w ogóle nie działa, bo... A ten to w ogóle połamany jest, no.
Pa.
No to ten odłączony pewnie jest.
To wiadomo.
Także tutaj automat z Killer Instinctu, ale jakby ktoś chciał przyjść kiedyś pograć w Poznaniu na dworcu PKP, no polecamy, no.
To zapraszamy serdecznie.
Może komuś lepiej pójdzie niż nam, no bo wiadomo, jak się nagrywa filmik, to inaczej idzie niż tak w ciszy sobie pograć, nie? Tak w spokoju. Także dobra, to by było na tyle, no i my się wybieramy teraz na Pyrkon. Także ten filmik pewnie obejrzycie po Pyrkonie, no ale teraz my lecimy na Pyrkon. Także hej, na razie.